Takie zainteresowanie, żeby faktycznie pomóc, brzmi jakby coś, coś co się wyformułowało.
Mhm.
Na początku było zainteresowanie e, ogólnie psami. W którym momencie zaczęło na tyle cię interesować taka kwestia, że chciałaś się z- zacząć zajmować faktycznie zwierzątkami?
Tak. To jest e, bardzo mm, takie pytanie, które wymaga trochę obszerniejszej w sumie e, odpowiedzi.
Dawaj, mamy czas.
Jasne. <laughs> I no tak jak mówię, to się zaczęło w podstawówce i później e, wiadomo, jak człowiek dojrzewa, dorasta, no to jakby wiadomo, że nie zatrzymuje się tylko na jednej rzeczy zazwyczaj, tylko gdzieś tam się próbuje poznać i odnaleźć w różnych dziedzinach. Więc oczywiście też było tak w moim przypadku i gdzieś tam e, idąc do gimnazjum, no to e, wtedy jeszcze można powiedzieć, że e, zaowocowało moje wcześniejsze zainteresowanie psami, bo bardzo mnie zapasjonowało, e, zapałałam pasją do biologii wtedy i myślałam o weterynarii. E, natomiast e, szybko dosyć zrozumiałam, że e, no jeśli, jeśli chodzi o takie o taką pracę weterynaryjną, to jednak to nie jest dla mnie, bo raz, że no to obejmuje jakieś operacje i takie, no, no trzeba mieć do tego nerwy generalnie, ale też na przykład obejmuje to takie aspekty jak na przykład usypianie psów, czy no, żegnanie po prostu tych psów razem z właścicielami. No i generalnie e, przyjmowanie też psów w jakichś ciężkich stanach, bardzo zaniedbanych, no i niestety to nie jest na moją wrażliwość ani na moje nerwy. e, Więc ten pomysł porzuciłam. Później gdzieś tam się interesowałam różnymi innymi obszarami, już tak mniej związanymi z biologią, jak muzyka, czy później na studiach pisanie tekstów, byłam copywriterem przez jakiś czas. Skończyłam studia z zarządzania, więc w ogóle jeszcze inny kierunek tak naprawdę rozwoju. A później pracowałam w korporacji przez cztery lata aż. I próbowałam w międzyczasie też innych rzeczy, trochę też sportowych i tak dalej. Aż w końcu przyszedł taki moment, że doszłam do wniosku, że tak naprawdę to moją pierwszą miłością i pasją właśnie były te psy. I tak troszeczkę na początku wróciłam do tego na zasadzie, a bo mam psa, to coś z nim porobię. I też miałam jakiś tam...
Jaki to był pies z ciekawości?
Um, wtedy to jeszcze był labrador o imieniu Dejmo.
Okej.
I to był pies bardzo taki... Bardzo aktywny, bardzo emocjonalny, który sobie kompletnie ze swoimi emocjami nie radził. Ja mu nie umiałam tak naprawdę pomóc. Nie umiałam do końca z nim pracować i chciałam też właśnie najpierw do samej siebie się dowiedzieć, co z tym psem mogę zrobić, żeby troszeczkę go wyciszyć, trochę mu pomóc opanować te emocje i funkcjonować tak naprawdę normalnie w świecie pełnym bodźców. A później jakoś tak zaczęłam to spontanicznie rozwijać i zauważyłam, że mijają lata, a ten temat mi się nie nudzi. <laughs> I że spędzanie w ogóle czasu z psami i też z, w ogóle z towarzystwem psiarzy, bo to są w ogóle cudowni ludzie.
Przejdziemy, bo tu jeszcze wspierasz jakąś tam...
<laughs>
E, e, tak jest.
Tak, tak, dojdziemy do tego. Natomiast faktycznie um, Rozwijanie się w tej pasji sprawiło, że e, odkryłam, że to jest coś, co chciałabym w życiu robić i zaczęłam e, z czasem po prostu moje działania tak bardziej ukierunkowywać już na rozwój konkretnie zawodowy, a nie tylko...
Czyli bardzo uroczo, bo zaczęło się faktycznie od takiego drogiego ci psa, na który chciałeś po prostu w jakiś sposób wpłynąć.
E, tak, no każdy mój pies był mi drogi. <laughs>
Bardzo uroczo. Czyli faktycznie u ciebie się pasja zaczęła od zainteresowania twoim drogim psem.
Tak.
I w jaki sposób powiedziałeś, że później zacząłeś swoją poszerzać wiedzę, że chciałeś w jakiś sposób na niego wpłynąć. Czy udało ci się wpłynąć na tego psiaka w jakiś sposób?
Mhm. E, tak, chociaż do dzisiaj jakby mm, mam coś takiego, że gdybym już wtedy miała taką wiedzę, jaką posiadam obecnie, to, e, to był naprawdę wybitnie pracujący pies i mogłabym z nim e, zrobić naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy. A no, zatrzymaliśmy się tak naprawdę na podstawach posłuszeństwa i jakimś takim po prostu zrozumieniu e, psa i jego emocji i tego, jak funkcjonuje w naszym świecie.
I z jaki, skąd był ten psiak? To był twój psiak, czy...
Um, Pytasz mnie o labradora, tak?
Tak, pytam cię o tego labradora.
Obecnie. Okej, tak, to był mój pies, którego um, tak naprawdę e, wtedy też jakby trochę były inne czasy, bo to było już z piętnaście lat temu. <laughs> E, Byłam w gimnazjum i po prostu po tym naszym pierwszym psie, który już odszedł ze starości, z którym się wychowałam, e, uznaliśmy z naszą rodziną, że pora, że jesteśmy gotowi na kolejnego.
Wow.
I po prostu się gdzieś tam u nas w rodzinnym mieście oszczeniła suka labradora z, też z panem labradorem, jakby to było zamierzone działanie, natomiast to nie była żadna hodowla Z K W P. No i tak naprawdę też nie mam sto procent pewności, czy to był taki sto procent labrador, natomiast eksterierowo i z psychiki jak najbardziej wpasowywał się we wzorzec labradora.
Ty masz w ogóle potężną wiedzę w takim razie na temat psów. I kontynuując, w którym momencie ta terapia behawioralna faktycznie zaczęła być częścią twojego życia?
Myślę, że jeszcze na pewno w pracy w korporacji, ponieważ początkowo po prostu robiłam terapię dla psów moich znajomych nieodpłatnie i prowadziłam zajęcia z podstaw posłuszeństwa u mnie na osiedlu za darmo też dla moich sąsiadów. <laughs> I jakoś tak, bo chciałam też się po prostu sprawdzić, czy w ogóle mi to leży, czy ta praca z ludźmi mi idzie, czy potrafię przekazać tą wiedzę w sposób zrozumiały i czy to, co ja myślę, że wiem i robię, faktycznie działa. Nie tylko na moim psie, ale też na psach innych. I jak to zaczęło mieć wymierne efekty i ludzie zaczęli do mnie wracać i mnie polecać dalej gdzieś i nagle się zaczęły pojawiać jakieś tak naprawdę nowe osoby w moim życiu, które mówiły: ej, słyszałam, że tutaj pracowałaś z psem twojego znajomego i tutaj się coś wyszło fajnie i ten pies faktycznie teraz na przykład potrafi wstawać sam w domu, wiesz, ja mam też taki problem, nie? I czy mogłabyś mi pomóc?
I zaczęli się pojawiać po prostu ludzie z zewnątrz, którzy do mnie przychodzili z polecenia i ja miałam taki też taką odpowiedź zwrotną, że to, co robię, faktycznie działa i że ci ludzie są zadowoleni z efektów.
Z ciekawości, czy ty, e, czy to była chęć sprawdzenia się na psach, czy to była miłość do psów i przy okazji zajmowanie się? Co było taką emocją, która faktycznie sprawiało, że zajmowałaś się następnym psem? Czy po prostu taka wewnętrzna trenerka, która zaczyna się pojawiać, czy po prostu e, miłość do psiaków i po prostu fakt, że chciałaś wypełnić sobie czas dodatkowy, wiesz?
Myślę, że no przede wszystkim ta miłość do psiaków i to, że są ze mną przez całe życie, była taką, e, takim motorem napędowym numer jeden. A jak zaczęłam widzieć, że to, co robię, ma efekty takie pozytywne i że ci ludzie też są zadowoleni i że te psy się zmieniają tak naprawdę na moich oczach w sposób pozytywny, to zaczęło mi to dostarczać tyle radości, satysfakcji, że nie byłam w stanie tego porównać do satysfakcji czy radości z żadnej innej pracy, jaką wykonywałam dotychczas.
Czyli taka pasja zaczęła się formułować, takie faktycznie fakt, że emocja już, wiesz, takie wkładanie serduszku.
Tak, tak. No pasja była od początku, tylko zrozumienie, jak wielka jest ta pasja i jak bardzo ta pasja jest większa od pozostałych moich zainteresowań, no to to był proces, nie?
I ciekawie, i ile lat w takim razie już swoją wiedzę zdobywasz na temat e, psów?
Od podstawówki, <laughs> będzie dwadzieścia.
Od podstawówki, czy to będzie strasznie dużo lat w takim razie?
Ale tak, tak już ukierunkowane pod kątem zawodowym, no to myślę, że około dwóch, trzech lat.
Czyli faktycznie potrzebowałeś dwóch, trzech, czterech lat, żeby poczuć się na tyle dobrze, żeby być przy przedszkolem. I z tego, co słyszę, to przedsięwzięcie jest strasznie dużo zaplanowane w twojej głowie. Widzisz faktycznie etapy szkolenia kursantów?
Tak, tak jakby nie, nie wystartowałabym z zapisami, jeśli nie miałabym planu na wszystkie e, sześć spotkań.
No wow, w takim razie.
<laughs>
Co by musiało być w, takiej, być w osobie, żeby ta osoba mogła się stać twoim kursantem? Czy po prostu przyjmujesz?
Nie, no po prostu przyjmuję jakby...
A.
Um, nie sztuką jest przyjąć psy bezproblemowe na zajęcia i sobie z nimi poradzić. Sztuką jest to, żeby przyszły do nas psy, które sobie nie radzą i właściciele, którzy sobie nie radzą, i im pomóc e, i wypuścić ich w świat jako już świadomych i, e, i tego, jak ze sobą współpracować, i tego, jak budować relacje i fajnie zaprzyjaźnionych.
Mhm, czyli jesteś gotowa na każde wyzwanie w takim razie.
Oczywiście, że tak.
No to elegancko w takim razie. U Ciebie aktualnie jest naprawdę pęd do kariery, którą aktualnie prowadzisz. E, ile tak naprawdę lat musiało uniknąć, żebyś poczuła taki pęd faktycznie w swojej robocie? Czy od początku było to dla Ciebie coś?
Nie, od początku.
Czy...
Ja w ogóle na początku to byłam tak pełna energii, tak zajarana tym, co robię, że ja się budziłam sama z siebie o piątej, szóstej, bo mi się przyśniło, że tworzę jakiś artykuł i po prostu jak wstawałam, to nie mogłam wytrzymać, siadałam do komputera i zaczynałam pisać. Albo projektować jakąś ulotkę, albo jakieś inne rzeczy i no, spać mi to nie dawało po nocach, tak po prostu się tym ekscytowałam i cieszyłam, że w końcu robię coś, co kocham.
Mhm. I jakbyś miała komuś dać polecenie, jakby ktoś na przykład też chciał zacząć swoją karierę z psiakami, to co byś polecała na, na początku?
Mhm. No przede wszystkim e, zacząć od zdobycia gruntownej wiedzy, porządnej, a dopiero potem wzięcia się za pracę z psem.
Czyli po prostu zdobywanie tych wszystkich wiedzy, o których wspominałem, z książek, ze szkoleń i z wszystkich innych wiedzy, którą po prostu możesz, e, możesz tam zaznaczyć.
Mhm. Tak. Tak.
I z ciekawości, bo rozmawialiśmy o tym prywatnie, ile ty wydałeś łącznie na książki?
No na mojej półce stoi około dwóch tysięcy złotych.
No to już są potężne pieniądze.
W kilkudziesięciu pozycjach, większość naukowych, gdzieś tam od właśnie etologów i innych ludzi, którzy zachowują się, zajmują się naukowo psami i zwierzętami. Więc no trochę tego jest.
Trochę tego jest.
<laughs> I kolekcja się powiększa.
I, i jaki masz cel, jeżeli chodzi o swoją karierę?
Myślę, że na pewno chciałabym też zacząć robić więcej webinarów, takich kursów online, więc gdzieś tam wejść troszeczkę na YouTube'a i rozwinąć się właśnie w tych social mediach. Na ten moment to no dalej prowadzenie po prostu tej terapii behawioralnej i trenowania psów. Myślę, że też poszerzenia mojej wiedzy o kolejne sporty kynologiczne, najbardziej chyba agility, czyli bieg z przeszkodami, bo to jest też coś, co troszeczkę ćwiczę ze swoim psem, chociaż teraz mam akurat przerwę ze względu na małą kontuzję <laughs> u psa.
O,
A z czasem, z czasem kto wie.
z czasem kto wie, czyli otwarta ogólnie jesteś na przyszłości.
Tak, mam otwartą głowę, nie chcę się na nic zamykać. Myślę, że na pewno kolejne psie sporty, rozwijanie się w tych, które, w których jestem obecnie. Przede wszystkim Rally O, to jest właśnie ten sport, w którym też bywam na zawodach z moim psiakiem. I jakby wiem, że brakuje tutaj we Wrocławiu, na Dolnym Śląsku troszeczkę sędziów, jeśli chodzi o ten sport, dlatego te zawody się tutaj w ogóle nie odbywają. I w pierwszej kolejności chciałabym zrobić sobie tutaj certyfikat instruktora po prostu z tego sportu, a później zostać sędzią, jeśli chodzi o Rally O. No i w ten sposób zapoczątkować organizowanie zawodów tutaj we Wrocławiu na miejscu.
Czyli mo- możemy się spotkać za kilka lat i ty będziesz miała swoje konkursy już z psiakami.
Nie no, ja mam nadzieję, że już tak za rok, dwa, <laughs> najpóźniej.
O, no to dobra, zobaczymy. I takie urocze pytanie na sam koniec.
Myślę, że w przyszłym roku będę robić instruktora i sędziego.
Dobra, zobaczymy w takim razie. Trzymam, trzymam za słowo. W takim razie, jeżeli miałabyś wybrać ulubioną rasę psów, czy masz, czy potrafiłabyś?
Ciężko się zdecydować, bo każdy psiak ma coś w sobie i um, ma swoją, swoje predyspozycje. Natomiast e, ostatnio jestem zakochana w takiej rasie, która się nazywa Lagotto Romagnolo. Jest to e, włoska rasa psów, która jest jako jedyna wyhodowana e, i wyspecjalizowana w celu szukania trufli.
Wow!
<laughs> Tak, i jestem bardzo zakochana obecnie w tej rasie i planuję ją na mojego drugiego psiaka. I już się tutaj przygotowuję do kariery w szukaniu trufli i grzybów w ogóle, ponieważ też jednym z moich hobby jest zbieranie grzybów. <laughs> I e, obecnie przyuczam właśnie to, o czym mówiłam wcześniej, że jakby e, z moim psem pracuję e, troszeczkę właśnie na zapachach, ale tak niestandardowo, nie, nie sportowo, nie konkursowo, ponieważ mojego Maltańczyka przyuczam do szukania grzybów w lesie po prostu, czyli na razie jesteśmy na etapie detekcji zapachowej, czyli wyszukuję już zapach e, e, prawdziwków e, i podgrzybków w różnych miejscach, podrzuconych jeszcze przeze mnie. A no jakby w tym sezonie już będziemy powoli przenosić się do lasu i wyszukiwania już grzybów powoli w terenie.
Czyli chcesz mieć takiego dodatkowego towarzysza, który będzie przy okazji szukał ci grzybów w lesie, jakie takie ułatwienie.
Tak, tak, tak. No obecnie on zawsze ze mną już od dwóch lat jeździ do lasu na zbiory, natomiast do tej pory w formie właśnie tylko towarzysza, a od tego roku już powoli będzie tutaj pomagał.
Urocze w takim razie. Pytanie, czy masz jakikolwiek temat, który też byś na temat zwierząt chciała jeszcze przekazać?
E, tak, ja chciałabym powiedzieć w sumie, że jeśli chodzi o moją obecną pracę, to nie ma niczego, co by mi się nie przydało w moim życiu zawodowym. Ponieważ zanim odkryłam, co naprawdę chcę robić, przetestowałam siebie w różnych obszarach i w różnych zawodach. Chociażby to, że śpiewałam na przykład, to sprawiło, że teraz pracując z głosem mogę bardzo długo i bardzo dużo mówić, a przez to, że wiem, jak pracować na oddechu i wiem, w jaki sposób pracować z głosem, nie męczę się i nie zdzieram sobie gardła. To, że pracowałam jako copywriter i pisałam teksty na zamówienie, to znowu przekłada się na to, że jestem w stanie tworzyć fajne, wartościowe treści, które dobrze się czyta na social media. Studia z zarządzania pomagają mi ogarniać tak naprawdę teraz budowanie wizerunku i biznesu i marketingu od podstaw. Więc nie ma po prostu niczego, co by mi się teraz nie przydało i to jest piękne, jak po prostu całe moje doświadczenie życiowe łączy się w całość, tak jakby to po prostu miało, jakby od początku miała robić to, co robię teraz.
A więc, jak miała się przedstawić, w jaki sposób byś się przedstawiła?
Myślę, że teraz przede wszystkim się utożsamiam jako psia trenerka i behawiorystka. <laughs> Um, <clears throat> I to jest coś, czym żyję obecnie dwadzieścia cztery na siedem, <laughs> ponieważ jestem jeszcze na takim etapie, że cały czas się prężnie rozwijam, rozwijam też swoje social media, więc tak naprawdę brakuje mi czasu na cokolwiek innego. Ale prywatnie jestem osobą, która bardzo lubi chodzić po górach na przykład.
Mam męża, <laughs> mam psa Amika, <laughs> Maltańczyka.
Masz. W którym wieku zacząłeś w takim razie się utożsamiać z bycia e, psią trenerką?
No myślę, że tak dopiero rok temu tak naprawdę poczułam się na tyle pewnie, że mogę trenować cudze psy, więc mogę też mówić o sobie w ten sposób.
I faktycznie u ciebie słychać, że odnalazłeś swój charakter, że ty faktycznie wiesz, kim w tym momencie jesteś.
Mhm. Tak.
Um, jak wyglądała u ciebie taka droga do faktycznie poznania samej siebie?
Była to droga długa i wyboista. <laughs> Zaczęło się, jak chyba u wielu osób, w latach nastoletnich, kiedy próbujemy się w różnych rzeczach, mamy coraz to nowsze pomysły na siebie i na swoje e, przyszłe życie. Najpierw chciałam być piosenkarką jako dziecko, potem weterynarzem, e, później chciałam się zajmować językiem japońskim. <laughs> Na studiach e, już bardziej pisaniem tekstów, e, pisaniem też książek. To jest też takie moje marzenie, żeby kiedyś wydać jakąś książkę i teraz no, wiem, że już to nie będzie raczej książka fabularna, ale o psach. Ale to myślę, że jak już będę miała za sobą ładnych parę lat doświadczenia.
Może też fabularskim kiedyś też się uda napisać, nie? Nigdy się nie powstrzymuje tak naprawdę.
Mam pewien taki pomysł na taki projekt, zrobić pół komiks, pół książkę o tresurze, tresurze, o szkoleniu psów i życiu z psami, który by jednocześnie opisywał, w jaki sposób szkolić psy i budować z nimi tą relację, ale jednocześnie pokazywał to w sposób taki obrazkowy, obrazowy, żeby ludzie jakby też od razu wiedzieli, jak to, to co przeczytali, przełożyć na praktykę.
U ciebie już słychać bardzo dużą wiedzę na temat psiaków. To ile ty, czy, co cię powstrzymuje tak naprawdę przed już napisaniem takiego komiksu?
Mhm. Nie czuję się jeszcze gotowa na to. Myślę, że przyjdzie moment, kiedy dojrzeję do tego, że to już jest ten czas i jakby mm, trochę ufam też swojej intuicji, ponieważ uważam, że jeśli wezmę się za to za wcześnie, to to jakby nie osiągnie takiego potencjału, jaki by mogło.
Czyli po prostu... Mhm, bo to jest... I faktycznie masz dużo tych zainteresowań, nie? Tutaj muzyka, tutaj weterynaria, a koniec końców zarządzanie.
Mhm.
Jak ty się znalazłeś na tym zarządzaniu?
E, idąc na studia, tak naprawdę nie wiedziałam, co chcę robić w życiu, ani kim chcę być. E,
To jaką maturę się zdaje w takim razie, jeżeli nie masz takiego, wiesz, planu na przyszłość?
hmm. Z czego ja zdawałam maturę? To jest dobre pytanie.
No?
<laughs> E, ja byłam na profilu humanistycznym w liceum. Tak więc tutaj widzicie jakby gimnazjum biologia, liceum już e, bardziej stro, w stronę humanistyczną, a na zarządzanie miałam połączenie nauk ścisłych z humanistycznymi znowu. I uznałam, że zarządzanie będzie czymś takim uniwersalnym, e, ponieważ e, i daje podstawę to do prowadzenia biznesu, ale też do odnajdywania siebie w różnych, naprawdę bardzo różnych zawodach. I myślałam, że wtedy zrobię generalnie specjalizację w marketingu, ponieważ marketing jest też takim bardzo kreatywnym zawodem, a ja siebie e, mm, Opisy, opisałabym jako osobę kreatywną, e, więc myślałam, że może się w tym odnajdę. No i chciałam jakby, poszłam trochę z ciekawości i zostałam na pięć lat faktycznie. <laughs>
I e, to też się liczyło z inną decyzją w twoim wieku, no bo ty się przy okazji przeprowadziłaś do Wrocławia, tak?
Tak, tak.
I no co się stało takiego, że uznałeś, że studia nie w, w swoim rodzinnym mieście, tylko że właśnie we Wrocławiu?
W moim rodzinnym mieście, które jest bardzo małe, nie było możliwości w ogóle podjęcia studiów. E, Najbliższym takim miastem była Zielona Góra, która też mnie nie interesowała, bo jednak była dla mnie trochę taka, e, wtedy jeszcze za mała może, za mało możliwości mi dawała. E, I dostałam się też na studia do Zielonej Góry, gdzie tam złożyłam tak w razie czego <laughs> po prostu wnioski rekrutacyjne. Natomiast Wrocław, e, we Wrocławiu byłam zakochana od podstawówki i e, zawsze mówiłam, że pójdę na studia do Wrocławia, więc no poszłam. <laughs> Jakby decyzja była prosta.
No i no tak, no i znajdujemy się faktycznie w tym zarządzaniu, mamy przed sobą pięć lat i czasy studenckie. Jak pamiętasz swoje czasy studenckie? Jak taka rock'n'rollowa dziewczyna się później znajduje we Wrocławiu?
No wtedy już też się trochę zmieniałam, już nie miałam takiej um, potrzeby pokazywania przez mój wizerunek, jak ja słucham muzyki. E, wydaje mi się, że już tutaj jakaś troszeczkę większa dojrzałość się pojawiła. No i też ja już na studiach licencjackich od samego początku łączyłam studia dzienne wtedy jeszcze z pracą, więc dla mnie trochę nie było tutaj czasu na takie studenckie imprezowanie i, um, i takie właśnie ciągłe poznawanie siebie, chociaż właśnie żałuję, że nie miałam wtedy na to jeszcze czasu dodatkowo, tylko ja tak naprawdę poszłam od, weszłam od razu w taką dorosłość, dorosłość, gdzie musiałam jednak się utrzymywać, studiować i pogodzić wszystkie obowiązki.
Hmm? Czyli po prostu jeżeli czujesz, że jest jakieś okienko, do którego możesz sobie wskoczyć, żeby być jednak troszkę stopień wyżej, to cię kusi, żeby zrobić taki stopień wyżej.
No trochę taki oportunizm.
Oportunizm. I, e...
<laughs> Jak się pojawia, pojawia jakaś okazja, to czemu nie?
I słuchaj, no cztery lata to jest jednak bardzo długo. W którym momencie coś się takiego stało, że zaczęło się zmieniać twoje podejście?
Mhm. No w międzyczasie pracując w korporacji odkryłam, e, odkryłam tą moją pasję, którą są psy. I zrozumiałam, że jakby chcę iść w tym kierunku i też no, praca w korporacji pozwoliła mi zarobić na moją edukację w e, kwestii psów. E, Zaczęłam się rozwijać i się upewniać też w tym czasie. Miałam taki czas na zastanowienie się, czy to jest na pewno to i czy to, to chcę robić i czy to jest już taka moja ostateczna e, droga kariery. No i te cztery lata dały mi ten czas na zastanowienie się, że faktycznie tak, to jest to, że chcę na to wyłożyć pieniądze, że to jest ta edukacja i ta kariera, którą, w którą warto zainwestować i czas, i, i właśnie finanse. No i ta stabilizacja w korporacji, no i jakby stały dochód tak naprawdę pozwoliły mi na to, żeby rozwinąć się w obszarze, który mnie naprawdę pasjonuje.
Czyli pieski po prostu zaczęły kontrolować twoje życie w którymś momencie. Przejęły całkowicie.
<laughs> Tak, całkowicie przejęły moje życie. Już od paru lat na stałe.
A z ciekawości, na jakim stanowisku zakończyłaś?
Menedżerski.
Menadżerskim. I co się stało w takim razie?
Mhm.
Jesteś menadżerką, ale tu jednak pieski i później uznajesz, że nie.
E, no, po prostu e, przerabiając te wszystkie moje e, też wcześniejsze prace i tą pracę w korporacji na różnych stanowiskach, e, ja poznałam też lepiej samą siebie i przez te ostatnie dziesięć lat tak naprawdę, kiedy poszłam na studia, e, zrozumiałam, czego od pracy chcę, a czego nie chcę. I w ten sposób e, mm, zrozumiałam, jaka droga e, rozwoju i kariery jest dla mnie najbardziej odpowiednia i da mi najwięcej radości, najwięcej satysfakcji. E, I no, okazało się, że są to właśnie psy. <laughs> Więc e, jak widzisz, na, sam, na samo wspomnienie się uśmiecham <laughs> i promienieję. E, więc no, e, po prostu stwierdziłam, że e, wolę przynajmniej przez jakiś czas, nawet na początku mniej zarabiać, ale być szczęśliwa i robić to, co lubię, niż e, zmuszać się do, do czegoś, co mnie nie uszczęśliwia.
Bo to jest bardzo dorosła decyzja i tak mnie zastanawia. Powiedziałeś, że w wieku osiemnastu lat szybko musiałaś dorosnąć.
Mhm.
Co się stało z tą taką wewnętrzną dziewczynką? Co się stało z tą dziewczynką, wiesz, rock'n'rollową? Gdzie ona się podziała, w którym momencie życia zaczęło się zmieniać, wiesz, takie...
To jest proces, jakby nie dojrzewamy z dnia na dzień i cały czas jako ludzie się rozwijamy, ewoluujemy i zmieniamy i dojrzewamy w ciągu swojego życia. Więc no, no to był proces, tak? Jakby na każdym etapie życia odkrywałam u sobie nowe rzeczy i jakby to, czego chcę, a to, czego nie chcę od życia w różnych obszarach, nie tylko zawodowych, i zaczęłam się kierować tym, czego chcę.
I e, zamykając w takim razie tutaj, czy masz, e, jakie byś miała porady dla osiemnastoletniej Alicji?
Mhm. Myślę, że doradziłabym sobie, aby nie iść od razu na studia, tylko najpierw e, poodkrywać siebie, poznać siebie lepiej, e, zobaczyć, co lubię, czego nie lubię, e, e, poodkrywać siebie właśnie w różnych obszarach zawodowych, a dopiero jak się zdecyduję, co chcę robić w życiu, to zainwestować w edukację.
Gap year jest fajny, nie? Czyli na początku dużo wiedzy, a później zdecydowanie swojego kierunku życiowego.
Tak, najpierw zdobycie doświadczenia życiowego, a dopiero potem ukierunkowanie tego w konkretnym, w konkretną stronę.
Uroczo. I czy tutaj jest cokolwiek, co byś chciała powiedzieć na sam koniec?
Myślę, że fajną puentą do skończenia naszego spotkania byłoby powiedzenie tego, że jeżeli jest coś, co się lubi robić w życiu i co nam sprawia przyjemność, satysfakcję, daje nam radość i tą pozytywną energię do działania, to zawsze warto w to zainwestować i zawsze warto pójść w tą stronę, nawet jeżeli bardzo małymi kroczkami, bo nie mamy możliwości wskoczenia całkowicie na głęboką wodę albo się boimy, to po prostu zacząć to robić i się nie bać, żeby za te kilka lat nie żałować, że a kurczę, już teraz bym, był, bym robił to co, to, co chcę robić, a gdybym te pięć lat temu się zdecydował, że zacznę w tym kierunku coś działać, nie? Więc
Czyli małymi kroczkami do przodu.
dokładnie.
No dobra.
Zawsze warto robić to, co się lubi. <laughs> Dziękuję, pozdrawiam.
Uprzejmie dziękuję za spotkanie. Również. No i to tyle.